Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w grze pod nazwą PC Building Simulator, PC, PC, jak nam kto woli. Zaczynamy grę. Dawno bardzo nie grałem w tą grę. Nie pamiętam na nic, o co w niej chodziło. Nie wiem, czemu od razu przeskipowałem. Pamiętam tyle, że muszę najpierw wziąć ten komputer. No to biorę komputer, umieszczam go tutaj. Stan komputera. No to najpierw tak, pracować. 3 lub przycisk kabel i podłącz monitor. Ok, no to kabel. To dajmy ten. Kurde. Dobra, już zacznijmy od któregokolwiek. Nie mogę. I filmy z tej gry będą się pojawiały mniej więcej co 2 dni. Naprzemiennie z Secret Laboratory SCP. No, z SCP Secret Laboratory. Dobra. Teraz tak. Teraz musiałem chyba, jak już wszystko mam podpięte, zainstaluj dysk USB. Dysk USB mam. P lub przycisk zasilania. No to P. Dobra. Ok. Zainstaluj skaner antywirusowy, tam chyba pisało. Więc no. No dobra, no to instalujemy. Dodaj program, usuń programy. Nie, chwila, jak to się robiło? Jak ten program się nazywa? Zaraz. Skanowanie g.aubin. G.aubin czy coś tam. Boże, jak to się robiło? A, okej, prawym. To było tak od razu. Skaner antywirusowy. I co, już mi się dodało? Nie. A dobra, dodaje się. Czyli to muszę jakby, nie wiem, chyba dwoma kliknięciami, już nie pamiętam naprawdę, jak się w to grało. Aby zmiany zostały wprowadzone, tak, może być. Dobra. Skaner antywirusowy. Rozpocznij skanowanie. O kurczę, 341 zainfekowanych plików. No to usuwamy to wszystko. Dobra, wszystko gotowe. Twój komputer jest monitorowany i chroniony. Jest git. Co teraz? Nie, odstaw go. No kurczę, no i teraz muszę wszystko podpinać. A, umieść w miejscu dostaw. A nie, dobra. To nieważne. Kliknij, odbierz nagrodę. Kontynuuj.
A jaką nagrodę? Kurczę, no i czemu ja to pominąłem? Ustawię sobie jakąś tapetę. A niech będzie coś takiego. A, e-mail? Nie. A, dobra. Cześć Janusz. Dobra, odbierz. Cloud Notes. Na to warto czekać. Dobra. Usunę sobie to wszystko. Dobra, no i co dalej? Jest poniedziałek. 2018? Boże, to ta gra jest, nie wiem. Uj, ale lagi były przez chwilkę. No dobra, no i co teraz? Aha, opuszczam warsztat. Koniec dnia. Koniec dnia. Dobra, to dzień drugi. Ekspresowy serwis u Janusza. Dobra. Co tym razem? E-mail. Pomocy. Czy możesz zerknąć na mój komputer? Działa o wiele gorzej niż zaraz po zakupie i chyba jest trochę zaniedbany. Wygląda na brudny. Zrobicie mu przegląd. Nie od razu Kraków zbudowano. Ha. Dobra. Uszkodzona karta graficzna. Więcej miejsca. Niech będzie uszkodzona karta graficzna. Mhm. Wszystkie są w transporcie. Czyli muszę zakończyć znowu dzisiejszy dzień pracy, żeby jutro mi przyszło. No dobra. Koniec dnia. Oto i komputer twojego klienta. Oho. No to trzy mi przyszły. Dobra. Najpierw zajmijmy się tym. O kurde. Ten to jest dopiero brudny. Dobra, czyszczenie komputera. Gdzie to jest? PC może uruchomić system operacyjny. Zaraz. Jak go najpierw kabel. Zaraz usuń. Panel boczny. Okej, usuwamy śrubki. O Boże, jaki on jest brudny w środku. No dobra, ale no, do czego jest ten montaż rurek? Ten montaż rurek, nie wiem do czego. Czy ja muszę wyczyścić całkowicie ten komputer? Bo już sam naprawdę nie wiem. Na razie to... Nie wiem. Usunę też tą klapę.
Coś się postaram zrobić. Coś postaram zrobić. Coś postaram się zrobić. Czy coś, no coś takiego. Polski trudny język. Dobra. Odłącz płyta główna. Chyba muszę podłączyć najpierw wszystko. Aha. Nieważne. Muszę to podpinać najpierw. I muszę... Jak to się nazywa? Muszę najpierw go... System operacyjny muszę uruchomić. Płyta główna, zasilacz. Kurczę. Dobra. Te klapy mogę już podpiąć? A zainstaluj pewnie. Nie płyty główne. Nie, gdzie to jest? Części komputerowe. Panel boczny. Zainstaluję, taki jaki był. Później go wyczyszczę. Tego z tyłu na razie nie. Dobra, kable są podpięte. No to włączam. Dobra. To ciśniemy. A, włóż dysk USB jeszcze, no tak. Zaraz. Gdzie to było? Nie w pamięć. Gdzie to było? Zmieścić tego nie. Usuń wirus. Włóż dysk USB. No dobra, a gdzie mam ten dysk USB? Kabel. A, zaraz. 3. Nie, zaraz, co ja mówię? Zainstaluj. Dysk USB, no tak. Ja to też mądry jestem. I co miałem najpierw zrobić? Usuń wirusy. Skaner antywirusowy. To pewnie trzeba znowu... Wymaga ponowne uruchomienia, więc trzeba go ponownie uruchomić. Dobra, zobaczmy. Tak, niech będzie. Jeszcze dwa na mnie czekają. No ja pierdzielę. Cały komputer. Kurczę. Mi się mylą przyciski. Chciałem lewy kliknąć, a kliknąłem prawy. Go podniosłem. Jeszcze muszę go włączyć. Pracować. P. Zasilanie.
Dobra. Skaner antywirusowy, rozpocznij skanowanie. Oho. 177 wirusów. Usuwamy pliki. Można go chyba wyłączyć. I teraz usuwamy kurz. To bierzemy to. I teraz co? Zainstaluj. Nie. Usuwa kurz i coś tam. Usuwamy ten kurz. Nie, co ja muszę zrobić? Zaraz, bo jestem też jakiś bardzo mądry w tą grę. Aha, muszę... A, dobra. To było tak od razu. Że muszę po prostu tak robić. Muszę chwilę trzymać. No tak mi będzie wygodniej. To już chyba kurz jest też usunięty. Dobra, teraz tak. Zainstaluj. Części komputerowe. Panel boczny. Mamy. Dobra. Zainstaluj panel boczny, tylny. Osłona PC. Nie można zmieścić osłony PCI? Czy ja coś źle zrobiłem i muszę teraz go znowu otwierać? Nie można zmieścić. Dobra, robię tak. Dobra. Cyk. Teraz biorę ten. No okej. Pracować. Zamontowania. Ten GeForce, okej, luz, luz. Kable najpierw. Nie, zaraz. A, PC może uruchomić system operacyjny. Okej, dobra, czyli ciśniemy. Dobra. Włącz. Czyli najpierw, co ja zrobiłem? A, nie, co? Wszystko jest dobrze. Aby włączyć.
Przewody. Zasilacze, wentylatory części. Zaraz. Może uruchomić system operacyjny. Do wymiany karta graficzna. Dobra. Dobra, panel boczny. Co jest? Karta graficzna. Nie, to jest chłodzenie, no tak. Element obudowy, osłona zasilacza. Po co ja osłonę zasilacza robię? Zasilacz, klatka na dysk. Zaraz, zainstaluj. Karty graficzne, nie masz tego przedmiotu. Skorzystaj ze sklepu na pulpicie. Karty graficzne, jaką on chce? Kurczę. Shin GeForce GTX 970 Gamer. Shin GeForce GTX. Przepraszam bardzo, a gdzie to jest? Tu musi być gdzieś tu. Nie, nie tu. No nie wiem. Wiem, że mogę wyszukać. Zaraz to zrobię, jeżeli go nie znajdę. A jest, a nie, a to miało być 950, tak? Tak? A, 970, gamer co najmniej. Okej, czyli to będzie ta. Aha, tylko że mnie nie stać. Przecież ja tego... No okej, jestem na minusie i tu sporo. Do wymiany karta graficzna. Gdzie jest karta graficzna? O, tu. Element obudowy. Dobra. I muszę zamontować mu nową, tak? To żeby to zrobić, to ja muszę na razie go przestawić i muszę się zająć nowym. Tym.
Zamontowania Mortoni S coś tam. Zaraz. E-mail. No wiem, że przekroczenie stanu konta. Usuń wirusu, usuń kurz. To jest karta graficzna, co się zrobi. A tutaj. Nie, to nie to. Dobra, odebrałem pieniądze. Odrzuć. Dobra, czyli tamten już komputer poszedł. Ten. Do zamontowania Mortoni S-Store 500 GB. No dobra, tylko przepraszam bardzo, co to jest? To jest jakaś karta graficzna czy coś? Ja wiem, że ja tam się za bardzo nie znam, ale... A, to jest pamięć masowa. Mortoni S-Store, ile on chciał? 500 giga? O, co najmniej 500 giga. Tylko 50 dolarów. Dobra, będę na minusie, ale już kupię mu. Żeby to szybciej zrobić. Aha, i muszę jeszcze poczekać, aż to przyjdzie. Dobra, no to kończymy zmianę. Jezu, jakie... Co się dzieje? Ale miałem jakieś dziwne lagi. Koniec dnia. Do pracy. Tutaj są części, ok. Okej. To najpierw zróbmy już ten. PC może uruchomić system operacyjny kabel. Podpinamy kable. Dobra. Kable podpięte. Włączyć. Dobra, włącza się. Co ja tam miałem zrobić? Kurczę. No kurczę. Dobra, już. To tyle wystarczyło. Mortoni S-Store. Ok. To luz. I dobra, i gdzie ja mam go dać? Zainstaluj. To była pamięć masowa. Daj. To jest typ dysk HDD. Właśnie plus jest taki tej gry, że jak ktoś, kto się nie zna na komputerach, to tego nie ogarnie. No i ja jestem tym właśnie z jednych, jestem tym typem graczy, którzy właśnie nie ogarniają. Dobra. Otwórz klatkę. Klatka na dysk. Otwórz. Aha, muszę najpierw to. Okej. Kurczę. Nie.
Aha, bo to z tej strony. No, zainstaluj to. Mortoni. Zamknij klatka na dysk. Zainstaluj. Części komputerowe, panel boczny. Nie wiem, czemu mi pisze, że to się nie zrobiło, ale zamontowałem przecież tego Mortoniego całego. S-Store 500 GB co najmniej. No to jest 500 GB. Aha! Osłona zasilacza jeszcze. Dobra, czyli muszę usunąć to. Boże, jak ja tak zapominam. Jak zdejmę to, to mi się zaliczą te zadania? Właśnie nie. Nie, i to jest dziwne. Każdy widział udokumentowane, że to założyłem. Jeszcze teraz spróbujmy szybko kabel podpiąć. Podłącz dysk HDD. Podłącz płyta główna. Dysk HDD. Pod zasilacz. Aha, dobra, już. Zrobiono. No to jeszcze raz muszę uruchomić system operacyjny. P. To ja już tu sobie zamontuję te panele boczne, żeby już mieć z głowy. Panel boczny, jeszcze osłona PCI. A, to nie w tym była? A, to w tamtym była osłona PCI. Okej, dobra. Ten komputer zrobiony. Bierzemy tego. No są takie lagi małe, jak podchodzę tam. Zaraz, nowe części. Więcej miejsca na komputerze. Odbierz. Dziękuję za 330 dolarków. Mogę to wziąć. Przegrzany i zepsuty komputer w transporcie. Dobra, ale teraz się zajmujemy tym. PC może uruchomić system do wymiany karta graficzna. Na początku wymienimy kartę graficzną, żeby od razu mieć to z głowy, bo tak. Karty graficzne. To jest ta. Nie tu, tutaj. Dobra, no i już. Zainstaluj. Tutaj sobie tą kartę sobie sprzedam. Części komputerowe, osłona zasilacza. Nie wiem, czemu mam osłonę zasilacza odpiętą, ale okej. Panel boczny.
Osłona PCI. Dobra, ja coś po prostu psuję z tą osłoną PCI. Nieważne. Teraz jeszcze trzeba sprawdzić, czy odpali. Komputer można wziąć. Dobra. Tutaj. A, niekompletna. Aha, no tak. Nie zamontowałem tego PCI. Przecież ja to muszę zrobić. Dobra, usuwamy to. Zainstaluj. Części komputerowe, osłona PCI. Nie można zmieścić. Czyli co, muszę najpierw kartę graficzną usunąć jeszcze? Ty jesteś z Chin, czy co? Nie no, ale dobra. Osłona PCI. Czemu nie mogę? Nie wiem. Usunę sobie też to. Osłona PCI. Nie mogę. A, no to karta graficzna. Tutaj. Aha, zainstaluj. Ja pierdzielę. Nieźle. Wystarczyło to kliknąć. A, nieźle. Nie osłona PCI. Okej. Jeszcze go muszę raz podłączyć. Do karty graficznej. Do tego. Do płyty głównej. I do płyty głównej. P. Umieść komputer w miejscu dostawy. Czy tam coś. Odbierz. Dziękuję za 525 dolarów. Poziom w sklepie są dostępne przedmioty. Ok, procesory itp. W sumie to powiem wam tyle. Kolejną No, myślę, że kolejny sobie zrobimy już w kolejnym odcinku komputer. I no nie wiem. No jeżeli Wam się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Wejść na moje inne odcinki, na przykład Secret Laboratory SCP. I jedyne, co Wam teraz mogę powiedzieć, to cześć!